Cześć, czołem, znowu ta motoryna Stella. Jak mówiłem, nie wiem, zastanawiam się, co robić z elektryką. Znalazłem taki uchwycik. To jest uchwycik do tylnego kierunkowskaza. Przedni, taki pręt. Oczywiście go nie mam, ale tak sobie myślę, że może by to dorobił. A jakby to dorobił i zapodał tak kierunek, no to jest taki w 3D zrobiony kierunek kiedyś tam przeze mnie, że tak powiem, zamówiony u kogoś tam. Ale to będzie się niestety strasznie czarny ten kierunek, no ale tak to jedynie wygląda. Ten pałąk jest tak, że on ma być do dołu. Bo jak ja go zrobię do góry, to on w ogóle nie pasuje. <clears throat> Trzeba go zupełnie byłoby inaczej wygiąć. To też nawet nie jest tak super dobrze wygięte. I jakoś tak jak kojarzę te motorynki, gdzieś te zdjęcia w miarę w oryginałów, to jest to nisko. Chyba że macie inne zdanie, że zrobić to do góry. Czyli w taki sposób. Tu by było fajniej, lepiej. Musiałbym to trochę wyklepać po swojemu. <clears throat> Nie przeszkadzałoby, nie brudziłoby się. Ewentualnie na króciutkich takich jakichś 5-centymetrowych rureczkach bym to zrobił. Przód no to wiecie, tutaj to był taki duży pałąk, który gdzieś mniej więcej zaczynał się tutaj, dotąd. Był przyczepiony tutaj. I do tego była taka zapinka na ten koszyk. Zapinka nie jest dla mnie istotna, bo ja tego koszyka raczej wozić nie będę. Nie chcę nawet mi się wozić tego koszyka. To też jest oczywiście wszystko do zrobienia. Tylko czy ma to sens, żeby to robić aż tak, bo z tego co wiem, nie wszystkie one miały ten koszyk. Były takie, które nie miały tej zapinki pod koszyk i były też motorynki, które miały tutaj kierunkowskaz. Tutaj montowany zamiast tych odblasków. Tu są akurat, z tego co pamiętam, takie dosyć małe otwory, ale zdarzają się czasem przody, które mają takie dosyć duże otwory i właśnie one tutaj mają mieć kierunek. No cóż, będę jednak jeszcze myślał, może jednak się zastanowię nad tym i tyle.